Siemano mordy, ja jestem Najster, a to jest kolejny odcinek z GTA 5. I w tym odcinku zobaczymy, co się stanie, gdy dogonimy skradziony jacht. Mam nadzieję, że będzie ciekawie, bo ogólnie gra nie pozwala za bardzo dogonić tych złodziei, którzy właśnie wywożą naszą łajbę, że tak powiem. Zobaczymy, co na to gra powie. Ogólnie powiem wam, jakbym chciał dogonić tą łajbę, bo wiadomo, że się nie da za bardzo... Ała.
This was a nice car.
Nie da się za bardzo dogonić tych złodziei. Więc albo użyjemy teleportacji, albo zrespimy sobie jakieś lepsze auto.
You got lucky, buddy.
I zobaczymy, co się stanie ogólnie. Jestem sam ciekawy. Okej, wchodzimy teraz do domu.
Why the fuck not? He is not staying the night. He's a bum. I don't even know why you are with him. He is a bum.
What do you want?
And I come by for that drink you offered, that's all.
I wasn't really serious about that.
What?
You're here, whatever. Sit. You're not gonna rob me again.
Man, I never robbed you. That was just a repossession.
<laughs> Okay. You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you?
Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself.
Look, I'm retired.
Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset?
You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive. That makes me the right age. You look like a good kid. If you want my advice, give this shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately. And maybe, just maybe, if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college. Then you're gonna rip people off and get paid for it. It's called capitalism.
So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right?
What you saw the other day was a guy dealing with pests.
I guess I never saw myself as just a fucking pest.
Well, and today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage.
A training what?
Nothing. I was just lost in an 80s movie fantasy.
Yeah, I can see you spend a lot of time there.
As much as I can.
So that's why you here in Vinewood then, right?
Maybe I'm here because I'm just an idiot who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth.
Jesus, <laughs> man. You a good time, you know that.
I tell you what, <sighs> least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. <sighs> It's not too far from here. Let's go.
All right, man, I'm following you.
We're taking my wife's car.
No i teraz musimy odebrać od tego Jimmy'ego.
Hey, Jim. I'm going for a drink with...
Dad? Shit! I'm in our boat going down the Western Highway. It's been stolen.
What? The yacht's been stolen?
I was trying to sell it. I know you didn't want it sold, but I need money, and they don't want to buy it. They just want to take it. I'm hiding in the head.
You're insane! All right, I'm coming. For my boat! All righty then. Change of plans. My darling boy is in trouble.
Hey, I'll help you out.
No i teraz ogólnie musimy jechać tym autem Amandy, ale ono się psuje, więc spróbuję teraz zrespawnować jakieś auto. Zobaczymy, czy będziemy mogli właśnie jechać tym zrespionym. Okej, zrespiłem sobie jakieś tutaj auto i spróbujemy tym autem pojechać. Ale już widzę, że gra za bardzo tutaj nie pozwoli nam tutaj za daleko odjechać. Zobaczymy, co się stanie. A jednak nie możemy tym autem odjechać. Porzuciłeś samochód Amandy. <laughs> Czyli za bardzo tym nie możemy pojechać. No dobra, to jedziemy tym autem Amandy.
Thank you about my boat?
Próbujemy dogonić ich na początku normalną jazdą, a później użyjemy teleportacji i tak dalej, i tak dalej.
It's my little boat. Can't tell my job that. And you company boy? No thank you.
Okej, jedzie tutaj tiry z naszym jachtem.
There it is. That's my boat.
Musimy uważać tutaj, żeby nie wpaść w poślizg.
You're the board More like the front of the You'll be fine.
Wow, co się dzieje?
Anything happens, I got a piece in the glove box.
O kurde. Okej, jesteśmy już tutaj przed tym tirem.
Everything, right? Oh my God!
Wow, Franklin spadł! No tego się nie spodziewałem. Aha, czyli musimy właśnie pozwolić Franklinowi wejść na ten jacht i my wtedy będziemy mogli szarżować tam i wyprzedzać, wiecie o co chodzi.
Oh, that my
Franklin musi wejść na ten jacht, będzie trochę ciężko. Bo on tutaj bardzo szybko jedzie jak na taką ciężarówkę. Trzeba uważać, żeby tutaj Franklin nie spadł.
Trzeba tutaj trochę zwolnić. Skakuj, Dobra, wskoczył Franklin, jest tutaj połowa sukcesu. Okej, jedziemy teraz za tym jachtem, spróbujemy tutaj spowolnić. Zobaczymy, czy się zatrzymają. A, kurczę. Trzeba tutaj uważać. Paliwo nam się kończy. Próbujemy tutaj ich trochę spowolnić. O, już auto się trochę psuje. Nie jest dobrze. Okej, mamy Jimmy'ego. Spróbujemy tutaj zatrzymać ten jacht tutaj. Kurczę, będzie ciężko. Będzie ciężko tutaj ich zatrzymać, bo zobaczcie, jak oni uciekają tutaj. Chyba normalnym sposobem za bardzo ich się nie da zatrzymać. Spróbuję tutaj zatrzymać czas. Okej, zatrzymałem czas i spróbujemy tutaj jakoś tak zrobić. Żeby ich tutaj jak najbardziej spowolnić. Możemy tutaj zrespawnować jakieś auta, żeby ich tutaj jak najbardziej spowolnić. Zrespię tutaj jakieś ciężarówki. Żeby jak najbardziej ich spowolnić, żeby oni nie mogli dalej pojechać. Nie wiem, czy to będzie możliwe za bardzo. Przyspieszmy czas. I za bardzo nic to nie pomogło. Trzymajmy jeszcze raz czas. I spróbujmy tutaj wyciągnąć kierowcę z tego środka. To jest kierowca. Czy możemy go jakoś tutaj wyciągnąć? Nie możemy jednak. Cholera no. Ale zobaczcie, co zrobiłem. Skopiowałem jacht. Ciekawe, co na to powie Micheal. Wiadomo, że to nie jest ten prawdziwy jacht, ale może Micheal się ucieszy, że to jest to. Przyspieszmy czas. Jednak nie, musimy jechać dalej. Michaelowi jednak się nie spodobało to, że tam stoi podrobiony jakiś jacht. Okej, mamy Franklina z powrotem. Auto zwalnia, zobaczcie. Dobra, zwalniam teraz czas. Spowalniamy czas i tutaj za pomocą wolnej kamery przeteleportujemy się, że tak powiem. Mamy tutaj jacht za sobą. Okej. Nasze auto już nie działa. I zobaczcie, co się dzieje. Jacht, ciężarówka z jachtem dalej jedzie.
The engine, man, we ain't chasing shit in this thing.
Zobaczcie, odjechała. A spróbujmy ją śledzić, bo ogólnie zatrzymać się jej nie da.
Stop back there, dog. Drive.
Jedziemy cały czas za nią. Śledzimy, że tak powiem. Niestety zatrzymać ją nie zatrzymamy, już nic na to nie poradzę.
Listen,
Ale możemy ją śledzić.
I'm not going to lie. That was A really bad judgment call.
Zobaczcie, tu się zatrzymał teraz, w tym miejscu.
I nearly died, and all you can ever is this fucking boat!
Co tutaj zostanie?
No, it's not that. It's...
All we do is scream at each other. No wonder I can't get a job.
Co się dzieje?
It's all your fucking fault. Or it's not, but
No i to jest nasza łajba. Czemu nie możemy na nią wejść teraz? Weszliśmy, zobaczcie. Nasz jacht to jest.
Shit, are you okay, man?
I co, Micheal, nic nie powiesz? Ciężarówka się zbagowała, jej w ogóle nawet nie ma tutaj. Tej ciężarówki. Ale jacht odzyskaliśmy, że tak powiem. Tylko oczywiście Micheal nie jest za bardzo z tego powodu <laughs> zadowolony, bo gra ogólnie jest zaprojektowana tak, że my nie możemy właściwie w żaden sposób odzyskać tego jachtu. Ale mi się jednak udało odzyskać ten jacht i Micheal niestety nie jest za bardzo tutaj zadowolony. No dobra, to by było chyba na tyle w tym odcinku.
you do me all
Już wiemy, co się stanie, gdy dogonimy jacht. Jeśli chcecie więcej GTA na moim kanale, to zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie kanał i trzymajcie się do następnego odcinka.
You're an asshole. Franklin, just do me a favor. I want to headbutt
Na razie!